Cześć, dzień dobry, witam się z Wami po troszkę dłuższej przerwie, ale mam nadzieję, że tą przerwę właśnie tym filmikiem Wam wynagrodzę, bo przygotowałam dla Was ogromne denko i poopowiadam przy okazji o mojej pielęgnacji, jak wyglądała moja pielęgnacja właśnie z tymi produktami. Jak tak spojrzałam w mój kanał, to tam zauważyłam, że już naprawdę dość sporo dni nie dodałam żadnego filmu, także mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale uwierzcie mi, że ta przerwa po prostu była mi potrzebna, żeby właśnie działać dalej i żebym mogła sobie poplanować różne rzeczy, w tym także między innymi pielęgnację, ale też troszeczkę zresetować głowę. Ale dobra, przejdźmy do dzisiejszego filmu. No i przede wszystkim do produktów naturalnych, tak jak zwykle wszystkie kosmetyki, które tutaj zobaczycie, są kosmetykami w 100% naturalnymi. Zawsze jak patrzę na takie zgromadzenie tych wszystkich kosmetyków, które używałam, to napawa mnie to po prostu taką dumą, że one wszystkie są naturalne, z naprawdę świetnymi składnikami, więc to jest po prostu świetne. I zawsze właśnie mnie to cieszy, że później mogę się z tym z Wami podzielić i być może Was zainspirować. Tutaj na stole mam wszystkie produkty, więc mogę od czasu do czasu właśnie zerkać w tą stronę. No i ogólnie muszę Wam powiedzieć, że podczas tych ostatnich miesięcy, podczas kwarantanny, moja cera też troszeczkę się zmieniła i ta pielęgnacja także się troszkę zmieniała. I zanim tutaj zacznę recenzję i zacznę ocenę tych produktów, to zaktualizuję Wam mój stan cery. On generalnie jest teraz, moja cera generalnie jest teraz dość normalna. Wciąż lubię się z produktami do cery trądzikowej czy tłustej, ale także zauważam, że moja cera potrzebuje znacznie więcej nawilżenia, a także podczas kwarantanny troszkę niektóre rzeczy mi doskwierały. No i bardziej się skupiłam także na naczynkach, czy też ogólnym podrażnieniu i zaczerwienieniu skóry. Dlatego też takie właśnie tutaj będzie zbiór tych kosmetyków, a nie inny. Także fajne jest też to, że moja skóra przechodzi wciąż taką metamorfozę i jest zmienna, co jest całkowicie normalne. I mogliście obserwować moją przygodę od cery trądzikowej, od cery tłustej i mieszanej, gdzie właśnie kosmetyki głównie do takiej cery używałam. Ale tutaj też nie martwcie się, bo powrócę do tego wszystkiego i na pewno będziecie Wy także mogli do tego wszystkiego wracać, więc tutaj się nie martwcie. Ale też fajnie, że mogę teraz poznawać nowe produkty do zupełnie innego typu cery, i więc także będę miała dużo więcej recenzji dla różnych skór. Dobra, zacznijmy może od oczyszczania i od demakijażu. Przez ostatnie miesiące demakijaż wykonywałam głównie tym właśnie mleczkiem z Shy Deer. O tej emulsji możecie posłuchać w kosmetykach naturalnych na start w kategorii demakijaż. No i mi osobiście ten produkt bardzo się podobał i powiem Wam szczerze, że on jest także niesamowicie wydajny.
Ta tuba, właściwie tuba, tylko buteleczka szklana, jest naprawdę dość solidna, no i dość duża, jak tutaj też możecie zauważyć. Dokładnie sobie nie zapisałam, od kiedy używam ten produkt, ale on był ze mną przez ostatnie kilka miesięcy. Wcześniej osobiście nie lubiłam się z formułą emulsji i mleczek do demakijażu, ale teraz jak najbardziej pasuje mi to, ponieważ jest to szybki demakijaż, łączy w sobie demakijaż olejowy po prostu z takim z żelem do mycia twarzy. Nie miałam okazji go testować na takich ciężkich makijażach, ponieważ także podczas kwarantanny i ogólnie nie miałam też okazji wykonywać takich cięższych makijaży, ale do takiego codziennego, naturalnego, na przykład do zmycia tuszu do rzęs, jak najbardziej sobie ten produkt z tym wszystkim radzi. Więc ogólnie, żeby nie przedłużać, naprawdę nie mam uwag co do samego użytkowania, co do samego produktu. Jedynie na co warto zwrócić uwagę, to że jest to produkt naprawdę duży i ciężki, więc na jakieś wyjazdy i tak dalej myślę, że niekoniecznie, chyba że mamy miejsce i mamy ochotę dźwigać naszą kosmetyczkę. Druga taka, o której mogę wspomnieć, to to, że mamy tutaj w nazwie 100% naturalnych i certyfikowanych składników i mamy to od razu dużymi literami na buteleczce z przodu, co sugeruje, jakobyśmy mieli do czynienia z całym kosmetykiem certyfikowanym, czy też z większością składników certyfikowanych, a tak nie jest, bo składników certyfikowanych w tym produkcie jest około 2 czy 3. Żeby Was tutaj nie zmylić, to powiem taką ogólną liczbę, ale właśnie jak liczyłam, to wyszło mi około 2-3 składników certyfikowanych. No i ogólnie ten produkt bazuje na oleju słonecznikowym, jest też lawenda, no i także jest właśnie sporo tych emulgatorów, które właśnie tworzą taką konsystencję mleczka, więc to mi się naprawdę super i fajnie sprawdziło. Kolejny produkt, z którym spędziłam ostatnie tygodnie, to jest pianka Clochee i tutaj mam wersję tą delikatną, łagodną piankę do mycia twarzy. No i powiem Wam szczerze, że ona także mi się bardzo, bardzo sprawdziła. W zasadzie już od pierwszego użycia, od pierwszego wyciśnięcia tej pianki wiedziałam, że to po prostu będzie pianka dobra, ponieważ osobiście miałam dużo do czynienia w przeszłości właśnie z piankami z różnych naprawdę firm. I tutaj muszę Wam powiedzieć po prostu, że nie mam uwag zarówno co do składu, jak i co do działania. Pianka jest solidna, gęsta, bardzo fajnie oczyszcza skórę, nie powoduje ściągnięcia. Naprawdę jest taka dość delikatna i myślę, że raczej bym jej nie poleciła dla cer tłustych czy też trądzikowych. Bardziej właśnie bym sięgnęła po tą drugą wersję pianki odświeżającej. Natomiast ta właśnie łagodna na ten czas, kiedy miałam mało makijażu i troszkę podrażnioną cerę, to jak najbardziej ona mi się świetnie sprawdziła. Kolejny produkt, którym oczyszczałam skórę twarzy, jak zaczęła mi się już kończyć ta pianka, To był żel do twarzy od marki Evolve. To jest zagraniczna marka i ogólnie zarówno o tej marce, jak i konkretnie o tym produkcie, dlaczego się na niego zdecydowałam, opowiadam w kilka filmików dalej, tutaj gdzieś Wam go podlinkuję albo w opisie pod filmem. Jeżeli jesteście zainteresowani, zaciekawieni właśnie tą marką, to tam naprawdę sporo mówię na jej temat. I tam też właśnie mówiłam o tym, że żel bardzo mi się spodobał, bo ma taką kremową konsystencję i właśnie czegoś takiego szukałam. No i tutaj po skończeniu całej buteleczki muszę potwierdzić po prostu swoją opinię, że żel po prostu mega mi się spodobał, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Ta buteleczka jest szklana, jest malutka, nawet byłam z tym produktem na wyjeździe nad morzem i fajnie w kosmetyczce jest bardzo lekki i malutki, więc to jest duży plus. No i generalnie po prostu bardzo lubiłam oczyszczać skórę twarzy tym produktem, absolutnie nie miałam żadnych minusów, nic się złego nie działo, same, same plusy. Jest to naprawdę mój faworyt, jeżeli chodzi właśnie o oczyszczanie skóry twarzy, więc bardzo Wam polecam. No i teraz właśnie Wam pokazałam trzy produkty, które mi towarzyszyły i były do oczyszczania skóry twarzy. Więc teraz przejdźmy do nawilżania i odżywiania. Tak się akurat składa, że etap tonizacji świadomie pominęłam, nie miałam potrzeby tonizowania skóry. Tak więc w tym zestawieniu teraz właśnie nie mam żadnych takich produktów, żadnych toników czy też hydrolatów. No i słuchajcie, przejdę najpierw do tego duetu. Jest to krem od marki Ministerstwo Dobrego Mydła oraz taki eliksir Mango z biouop. I te dwa produkty mogliście widzieć w mojej pielęgnacji porannej, chyba tak, to była poranna pielęgnacja. Miałam też nagrać pielęgnację wieczorną, ale właśnie wtedy wszystko mi się tak poknociło, że produkty, które miałam do pielęgnacji wieczornej, po prostu mi się skończyły, zanim chciałam nagrać filmik, więc wszystko mi się gdzieś tam to porozjeżdżało, dlatego też stwierdziłam, że nie nagram tej pielęgnacji wieczornej, tylko teraz zrobię takie ogólne denko i Wam opowiem, jak ta pielęgnacja właśnie wyglądała. Wtedy do pielęgnacji wieczornej używałam serum z Natural Secrets, to dwufazowe i o nim możecie posłuchać we wcześniejszym denku, tam wszystko opowiadam, jak mi się ono sprawdziło. No i teraz jeżeli chodzi o tą dwójkę, zacznę od kremu z ministerstwa, ponieważ mam na jego temat dużo pytań. No i też moje doświadczenie troszkę z nim się zmieniło, ponieważ jak nagrywałam dla Was pielęgnację poranną, to ten krem właściwie dopiero zaczęłam używać, byłam tak gdzieś w jednej, może trzeciej. I on wtedy wywarł na mnie dość pozytywne wrażenie. Miałam co prawda lekkie ale co do nawilżania i wtedy też Wam o tym wspomniałam. Natomiast właśnie w duecie z tym serum, eliksirem mango, to w miarę się sprawdzało. Natomiast z czasem użytkowania zaczęły mi się pojawiać po prostu jakieś uwagi właśnie co do tego kremu. No i teraz chcę Wam powiedzieć moją końcową opinię, więc generalnie uważam, że tak. Krem raczej się nie sprawdzi do cery suchej, czy też bardzo suchej i nie jestem pewna, czy nawet do normalnej, ponieważ generalnie ten krem obiecuje właśnie dość spore nawilżenie i jest przeznaczony do cery suchej. Natomiast u mnie w przypadku cery dość normalnej Czasami moja skóra potrzebuje więcej nawilżenia, to ten krem po prostu nie dawał sobie rady. On po prostu nie nawilżał mojej skóry i jeżeli zastosowałam sam krem, to odczuwałam taki dyskomfort, lekkie ściągnięcie skóry, więc tutaj no niestety u mnie to się nie sprawdziło. Więc jeżeli macie skórę taką naprawdę suchą, to ja bym się raczej zastanowiła, jeżeli planujecie samodzielnie stosować ten krem, bo w połączeniu jak najbardziej można to fajnie gdzieś tam zmieszać, ale samodzielnie niekoniecznie. Druga sprawa jest taka, że krem, tutaj nie wiem jak Wam to opisać, ale krem jest taki jakby ciągnący się. Co mam na myśli? To, że jak rozsmarowuję ten krem na skórze, to nieważne ile bym po prostu tutaj, wiecie, tarła skórę, to ten krem ciągle gdzieś jest, ciągle on się rozsmarowywuje, rozsmarowywuje, wiecie o co mi chodzi, mam nadzieję, że wiecie. I ja osobiście czegoś takiego w kremach nie lubię, bo mam wrażenie, że finalnie po prostu ten krem zetrę ze skóry i on w ogóle nie zostanie. Natomiast jeżeli chcę go jakoś fajnie wklepać, to też wtedy to nie do końca się sprawdza. Trzecia, ostatnia uwaga jest taka, że troszkę mam wrażenie, jakby skóra mi się pod tym kremem pociła. On w swoim składzie ma troszkę emulgatorów i tak dalej, więc może to być też kwestia tego. No ale tutaj chcę Wam właśnie zaznaczyć, że jednak ten komfort, kiedy mam ten krem na twarzy, nie jest taki, taki fajny i raczej do tego kremu nie powrócę z takim stanem cery, jaki mam teraz. Przejdźmy teraz do eliksiru mango, ponieważ to właśnie z nim stosowałam na początku ten kremik i to sprawdzało mi się dość fajnie. Ogólnie ten eliksir mango bardzo, bardzo go polubiłam. Polubiłam go przede wszystkim za to, że mogłam go stosować zarówno samodzielnie, dostarczał mojej skórze naprawdę dość taką fajną i przyjemną porcję nawilżenia, ale także się sprawdzał właśnie w połączeniu czy to z kremem, czy to z innym serum, więc tutaj jak najbardziej na plus i nie miałam z nim problemów. Jedyna uwaga, którą mam, to to, że ten produkt troszkę się lepi i jeżeli nałożę go samodzielnie, na przykład wieczorem, no to niestety czuję to, jak mi on się po prostu przylepia do poduszki i to jest coś, czego ja ogólnie w produktach bardzo, bardzo nie lubię, więc nie stosowałam go do pielęgnacji wieczornej, tylko właśnie do pielęgnacji porannej. Natomiast ogólnie jestem jak najbardziej na tak, jeżeli chodzi o ten produkt. Myślę, że może on być takim fajnym dodatkiem od czasu do czasu do pielęgnacji, ale raczej bym na tym produkcie ja osobiście nie bazowała. Tak więc ja go stosowałam na początku użytkowania z tym kremikiem, on mi się dość szybko skończył i później sięgnęłam po serum z Shy Deer i to jest serum przeznaczone właśnie do cery naczynkowej, odwodnionej i wrażliwej. No i tutaj możecie już zauważyć dość solidną zmianę, ponieważ właśnie jest to serum do takiej cery, bo wtedy też mniej więcej zaczęła się kwarantanna i właśnie wtedy moja cera zaczęła troszkę tam wariować, więc chciałam ją uspokoić i stąd właśnie wybór takiego serum. Przede wszystkim nie spodziewałam się tego, że ono będzie tak wodniste, tak lekkie i naprawdę wchłania się bardzo fajnie w skórę i po prostu jest lekkie, więc to jest bardzo duży plus. Nie ma w ogóle żadnego problemu, żebyśmy na to serum nałożyli krem, czy zarówno na przykład jakieś serum olejowe, absolutnie w ogóle super się to sprawdza. No i ja właśnie później zamiennie zaczęłam go mieszać z tym kremem z ministerstwa, no bo chciałam ten kremik po prostu wykończyć. Nie lubię marnowania produktów, więc zależało mi na tym. No i słuchajcie, okazało się, że w sumie jest to bardzo fajny duet i w połączeniu właśnie z tym serum z Shy Deer ten krem naprawdę sprawował się dość fajnie i miałam taką dość konkretną porcję nawilżenia. Jeżeli miałabym porównać stosowanie kremów z ministerstwa w duecie z tym z Mango, a właśnie tym z Shy Deer, to tutaj zdecydowanie ten duecik wygrywa i naprawdę bardzo fajnie się sprawdził. Ale tutaj też znowu mam uwagę, ponieważ mamy napisane, że serum jest do skóry suchej czy odwodnionej i tutaj niekoniecznie bym się zgodziła, ponieważ w moim przypadku on nie dostarczył mi właśnie takiej odpowiedniej dawki nawilżenia i jeżeli go zaaplikowałam, to czułam delikatne ściągnięcie. Dlatego też właśnie później pokombinowałam i zaczęłam go łączyć z kremem z ministerstwa i tak to mi się naprawdę super sprawdziło. Aczkolwiek samo to serum oceniam bardzo pozytywnie i zauważyłam, że po aplikacji właśnie tego produktu cera faktycznie jest lekko uspokojona. Nie ma tego uspokojenia takiego, wiecie, bardzo zauważalnego, więc jak macie cerę mocno taką wrażliwą, zaczerwienioną, to może troszkę Wam to uspokoi, bo ja zauważyłam takie właśnie lekkie działanie. Ale uważam, że jest to serum naprawdę godne polecenia, ponieważ można go fajnie skomponować z innymi produktami, jest lekkie, więc jak najbardziej jestem na tak. I kolejny produkt, który zużyłam z dużą przyjemnością, jest to ampułka Booster redukująca zaczerwienienia od marki Uzdrovisco. Jest to stosunkowo nowość, ponieważ to wyszło chyba kilka tygodni temu i ja od razu wtedy zaczęłam to użytkować, właśnie z uwagi na te zaczerwienienia i byłam ciekawa, jak to się sprawdzi. Muszę Wam powiedzieć, że produkt naprawdę szybko zużyłam. Podoba mi się to, że on ma taką mleczną konsystencję i formułę, co jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne dla skóry. Świetnie się wchłania, pozostawia lekką warstwę nawilżającą. Mogłam go używać zarówno solo, ponieważ właśnie czułam taki komfort, nie czułam żadnego ściągnięcia, ale także mogłam go używać z innymi produktami i często właśnie na to serum aplikowałam na przykład serum olejowe, o którym zaraz Wam powiem. I w momencie, kiedy skończyłam te produkty, to właśnie używałam tą ampułkę samodzielnie na skórę w pielęgnacji porannej. Sprawdziło mi się to serum naprawdę super i to jest moja już druga buteleczka i powiem Wam szczerze, że zauważam faktycznie działanie tego serum, jeżeli chodzi o zaczerwienienie. I to jest widoczne już zaraz po aplikacji i widzę po prostu, że skóra jest wyraźnie uspokojona, tych zaczerwienień jest mniej, natomiast w takim dłuższym użytkowaniu to wygląda jeszcze lepiej, więc ja naprawdę jestem bardzo zadowolona. Więc ostatnio moja pielęgnacja wyglądała właśnie tak, że rano była ta ampułka, a wieczorem były te dwa cudowne produkty.
Tutaj mamy serum z witaminą C 10%, a tutaj mamy takie serum odbudowujące, olejowe w formie olejowej z ceramidami. Zarówno to ma ceramidy, jak i to. I tutaj też, jeżeli chcecie posłuchać o tych dwóch produktach, one są z marki Aflorens, to ja mówię o nich bardzo dokładnie w tym samym filmie, o którym mówię o tym żelu z Evolve i tam zachęcam Was, żebyście zajrzeli i się dowiedzieli właśnie, co jest fajnego w tych dwóch produktach. Jeżeli chodzi o serum z witaminą C, ja na początku nie do końca byłam przekonana, jeszcze nie widziałam wtedy efektów, jak właśnie nagrywałam w tym filmie. Natomiast kończąc tą butelkę jestem turbo zadowolona. Uważam, że jest to naprawdę świetne serum z witaminą C i jeżeli będę miała okazję, to na pewno będę do niego wracać. Zauważyłam, że moja skóra znacznie się uspokoiła, rozświetliła, także rozjaśniły się cienie pod oczami. No i po prostu ten duet sprawił, że skóra po prostu była taka fajna, jędrna, napięta, przede wszystkim odbudowana, bo tutaj mamy naprawdę moc takich niesamowitych składników, chociażby jak właśnie ceramidy, więc ja po prostu byłam mega, mega zadowolona. I te produkty mi się skończyły dosłownie chyba wczoraj, więc naprawdę nie wiem, co dalej pocznę i jestem w trakcie właśnie pielęgnacji, planowania mojej dalszej pielęgnacji, ale już za tym tęsknię. I ostatni produkt, który ostatnio pojawił się w mojej pielęgnacji, to było drugie serum właśnie z witaminą C od marki biouop. To serum jeszcze mam, ponieważ ono mi towarzyszyło tak dodatkowo, bo w międzyczasie natrafiłam właśnie to serum z Aflorens i zdecydowałam, że będę je używać właśnie codziennie. A to serum stosowałam dodatkowo i ono także jest takim produktem, który bardzo polubiłam, ponieważ bazuje na formie olejowej. Mamy tutaj takie oleje, które moja skóra naprawdę bardzo lubi, jak na przykład Tamanu. Więc ten produkt bardzo mi pomógł na początku jeszcze kwarantanny i jeszcze troszkę przed nią, gdzie miałam lekki problem z wypryskami, więc to było świetne połączenie. Produktu mi jeszcze zostało na kilka użyć, ale zdecydowanie jestem jak najbardziej na tak. Bardzo lubiłam go używać, zwłaszcza do masażu skóry i właśnie bardzo często aplikowałam to serum na przykład na tą ampułkę z uzdrovisco i to mi się super sprawdziło oraz super mi się sprawdziło, kiedy aplikowałam to serum właśnie na to serum z Shy Deer. To było w ogóle super połączenie. W momencie, kiedy zaaplikowałam ten olejek i chwilkę pomasowałam skórę, to on się tak bardzo ładnie wchłonął, pozostawił taki naprawdę lekką, delikatną warstewkę i no jestem bardzo zadowolona. Także na początku użytkowania zauważyłam właśnie takie lekkie rozjaśnienie, zwłaszcza przebarwień, które mi zostały jeszcze właśnie po wcześniejszych wypryskach, więc znowu jestem jak najbardziej na tak. Natomiast jeżeli miałabym porównać te dwa produkty, bo pewnie będziecie się zastanawiać, to ma serum witaminę C i to ma serum witaminę C, to są to tak naprawdę dwa różne produkty. Ten ma inną formę witaminy C, ten ma inną formę. Inne mają stężenia właśnie przez to, że mają inną formę.
No i także zupełnie inny skład. To serum jest dużo bardziej rozbudowane, ma dodatek ceramidów i wszelkich takich substancji naprawczych, natomiast to serum bazuje na przede wszystkim olejach. Dlatego też między innymi różni je właśnie znaczna cena, ponieważ ta ilość substancji jest różna. Natomiast oba serum są w swojej kategorii po prostu dobre. Jeżeli chciałabym takiego kopa dla mojej skóry, super odżywienia, ujędrnienia, to zdecydowanie będzie to serum. A jeżeli chciałabym czegoś po prostu takiego lekkiego na co dzień, z dodatkiem witaminy C, co fajnie odżywi moją skórę, no to wtedy takie standardowe serum z biouop. I ostatni produkt, który zużyłam w całości, to jest krem BB z filtrem od marki Asoa. Tutaj już bardzo często chyba wspominałam, że jest to jeden z lepszych kremów u mnie, dla mnie, kremów BB z filtrem SPF 30 i ja go stosowałam po prostu praktycznie codziennie rano. Służy mi on równocześnie jako makijaż, taki delikatny, już nic więcej na to nakładać nie musiałam, więc to jest dla mnie w ogóle produkt bardzo, bardzo dobry. No i to jest też <laughs> moja buteleczka, nie wiem już w sumie która, więc jak najbardziej polecam. No i słuchajcie, dotarliśmy do końca. Pokazałam Wam wszystkie produkty, które używałam w mojej pielęgnacji przez ostatnie miesiące. Efekt jest taki, że finalnie jestem bardzo zadowolona właśnie z tych efektów. Skóra jest naprawdę fajnie ujędrniona. Przede wszystkim nie mam takich problemów, jak miałam wcześniej, czyli jakieś zaczerwienienie. Także udało mi się właśnie poskromić troszeczkę naczynka, które gdzieś tam się pojawiają. Absolutnie nie miałam żadnego pogorszenia stanu cery, tak więc jestem mega zadowolona z tych wyborów. I naprawdę mega mnie to cieszy, że mamy teraz już naprawdę tak ogromny wybór. Teraz jestem w trakcie planowania swojej pielęgnacji na następne miesiące i myślę, że wybiorę całkiem inne produkty, właśnie aby to dobrze dopasować do mojej skóry, no ale też dlatego, że jestem mega ciekawska i kocham naturalne produkty, więc... Ale podczas takich testów też właśnie wynajduję perełki, które sobie zapisuję, później z chęcią do nich wracam, no i także mam dla Was dużo opinii, więc każdy na tym zyskuje. Mam nadzieję, że tym filmikiem Wam pomogłam, że Was zainspirowałam. Będzie mi bardzo miło, jeżeli po takiej dłuższej przerwie zostawicie komentarz, czy też dacie łapkę w górę, wtedy na pewno wspomożecie mój kanał, żeby troszeczkę bardziej dynamicznie ruszył. No i także zapraszam Was na mój Instagram, gdzie jest bezpośredni ze mną kontakt. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niebawem w następnym filmie, także buziaki i pa pa!